Młyn Smaków, ruch podobno jak we młynie. Idziemy testować.
Uwaga, nie reklama, nie współpraca, tylko nasze puste brzuchy na spontanie. Jedziemy sobie, a tu zza krzaków świeci karczma we młynie, znana też jako Młyn Smaków. No to my, jak te sarenki w świetle reflektorów, stop i lecimy jeść. Zamawiam schab po kowalsku. Ziemniaczki, jakby ktoś tam masło rozlał z miłością. Kapustka zasmażana tak dobra, że aż chciałam ją adoptować. A sam schab, ojeju, rozpływał się w ustach, jakby miał własny program kulinarny. Po prostu pyszny. Druga z nas bierze steka well done. I serio, był tak well done, że mógł prowadzić szkolenia z bycia well done. Warzywka grillowane pachniały jak zjedz mnie, a frytki chrupały rozkosznie. Ceny normalne, nikt nie płakał przy kasie. Wygląd miejsca fajny. Z daleka krzyczy chodź. Ale to i tak tylko nasza opinia, więc spokojnie, oddychajcie. Siedziałyśmy na tarasie. Nie wiało, nie zamarzłyśmy, głodne nie wyszłyśmy. I ogólnie było śmiesznie, smacznie i totalnie z przypadku.
Mega chrupiące.